Now I know my heart is a ghost town. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. I will rise up now. You've got a way of making me feel small.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Minecraft SnapCraft. Oh yeah! W dzisiejszym odcinku pokażę wam troszeczkę zmian, które zaszły w tej bazie, a mianowicie nie jest ich dużo. Dodałem schody. Początkowo schody były tutaj takie na wprost, takie nijakie, ale pewna osoba na streamie, a mianowicie Gosia, której niedługo tutaj pewne coś wybudujemy w podzięce, upamiętniające jej pomysł, doradziła, żebym zrobił coś z, ze skrę-, skrętymi schodami. I coś takiego pomyślałem i zrobiłem coś takiego. I szczerze mówiąc, pasuje to idealnie. Cholera, jakie to jest fajne, to pasuje. Naprawdę, dzięki Gosiu, pomysł wyśmienity. Naprawdę dziękuję. A poza tym, co się zmieniło? Właściwie nic. Czekajcie, czekajcie, czy ja tam dziurę widziałem? Tak, tam jest dziura. Mam schodki, mam chyba. O, szkielecik, hello motherfucker. Okej. Gdzieś ja tu dziurę widziałem. Gdzieś tu pewnie. Nie, nie tu. Cholera, no gdzie jest ta dziura? Gdzieś była ona, widzieliście sami. Ale dobra, y, póki co włożyłem y, oświetlenie w magazynie. Na te lampy będą po-, postawiane tutaj mm, czarne szkło. Czarne szkło będzie. Tak samo jak tutaj. I ładnie tutaj jakiś wzorek pierdykniemy na podłodze. Czekajcie, zamknę okno, bo mi piesek szczeka. My heart, it's a ghost town. Okej, dobra. Jestem.
Yy, tak, pewnie nawet nie zauważyliście tego, bo małe cięcie wam zrobimy, ale whatever. Się najemy i dobra, tak jak mówiłem, tutaj jest już oświetlenie tego magazynu, no oczywiście tylko z podłogi, bo jeszcze będzie oświetlenie z poziomu sufitu. Tutaj będą wejścia, tutaj będzie korytarzyk naokoło. Tutaj będzie wejście na kolejne pięterko i teraz mam kolejną zagwozdkę, czy trzeba znowu nie robić podwójnych schodów, czy tutaj już zrobić takie proste, fajne wejście. Bo tutaj już niby nie muszę. To nie będzie już takie oficjalne, takie będzie to wbudowane w ten magazyn fajnie. Nie wiem, tu jeszcze mam do zastanowienia. Tu będą dwa wejścia, tak jak mówiłem, z tej strony i z tej strony. Tu będzie wyjście na dół. Dokładnie. Niedługo tutaj już zrobię, muszę zrobić tą podłogę cholerną. Myślę, że dzisiaj jeszcze w piątek, bo w piątek wam to wrzucę i bo w piątek wam to też nagrywam. Wieczorem. Yy, dzisiaj na streamie, stream powinien pojawić się jakoś koło, nie wiem, piętnastej, szesnastej, coś. Tak postaram się o tych godzinach zrobić jakiegoś krótkiego streama, bo dzisiaj wieczorem uciekam. Tak więc w tych godzinach będzie stream. No, myślałem, że mi się elytra popsuła, na szczęście nie. W tych godzinach będzie stream i tutaj mam nadzieję, że w końcu uda nam się zrobić tą podłogę. Tutaj jeszcze trochę kombinowałem, tak to jakoś zaokrągliłem. No, małe wejście, bo małe faktycznie, ale fajnie to wygląda. Tylko małe, no, ale małe, ale jare. <laughs> Nie wiem, może powiększę. Cholera, nie wiem. Yy, nie powiększyłem tego tak ze schodkami, bo zobaczcie, tutaj mam lampę i to by mi kolidowało z tym. Dlatego tu mam pewien problem, ale nie jest źle teraz jak jest, prawda? Dobra, jest okropnie, ale działa. <laughs> W ogóle mam takie pytanie do was. Zaproponujcie, co mógłbym tutaj wybudować na tym, na tej górze, bo fajnie byłoby mieć tutaj widoczek stąd, w tym korytarzu. Dzisiaj sobie grając wpadłem na kolejny pomysł, który będzie trzeba niedługo zrealizować. Czekajcie, ja sobie tu gdzieś wlecę. Nice. Jak widzicie, yy, tutaj mam fajne miejsce. Od razu wychodząc z magazynu z dwóch stron, czy też wchodząc na górę, czy też yy, jak będę wchodził jeszcze wyżej tutaj. Chciałbym zrobić takie małe balkoniki tutaj. Z każdej strony takie cztery balkoniki. Tutaj bym jakieś kwiatki pozasadzał, ładnie to oszklił. Myślę, że fajnie by to wyglądało. Co wy na to? Też myślę, że to dobry pomysł. Dobra, chodźmy tędyk. Tutaj mam wyschniętą rzekę, też myślałem, żeby ją jakoś tutaj zalać czy coś. Jakiś wodospad też chciałem zrobić. Ale pamiętajcie, napiszcie w komentarzach, co bym mógł na tej górze wybudować, żeby miał ładny widok. Coś niedużego, ładnego, nie wiem. Liczę na waszą kreatywność. Zbierę od razu, zbierę, jak to powiedziałem, ale dobra, nieważne. Zbiorę od razu dynię, się przydadzą. Mimo że już oświetliłem sobie dół tej bazy, to nadal się jeszcze kilka dyń przydało, jak odrastają szybko. Okej. W ogóle będę musiał troszeczkę jeszcze więcej żelaza zbierać, gdyż tego beaconu nie będzie na środku. Chciałbym każdy beacon dać do innej wieżyczki. Na środku nie wygląda to zbyt ładnie. Poza tym będzie mi... No tak przez magazyn to nie wiem. Niby nie jest to... O, tu, dobra. Mam tutaj winowajcę tego. Spróbuję się jakoś tam teleportnąć. Blisko.
Beacony na środku nie wyglądają źle, ale wolałbym jednak mieć osobno każdy. Fajnie by to wyglądało, ale niestety to wymaga większej ilości żelaza. Dobra, gdzieś to tutaj było. Jest. A, to jest po prostu półblok. Powinien być schodek, okej. No i tak to się prezentuje póki co zarys. Yy, jeszcze nad tych ścian nie zrobiłem ze szkła, bo szkła mi już brakuje. To ostatnio moje szkło czarne, będę musiał iść gdzieś pozbierać piachu i przepalić to. Zrobiłem tylko chyba cztery warstwy naokoło. Tak minimalnie, zobaczcie, tutaj trochę zabudowałem, tu są już wszędzie cztery warstwy naokoło, żeby nic mi tu już nie wchodziło. Tutaj raczej nic mi nie powinno wejść, ta ściana jest skończona. Jakie mam plany? Chcę tu zrobić taki jakby filar mały, coś takiego. I do tego filaru, jak tu on będzie stał, dobudować taką fontannę. Jeżeli ktoś oglądał film Scarface, mam nadzieję, że jest wiele osób, które takie oglądały, to była w willi Antoniego Montany, znaczy Antoniego, to był Tony, Tony Montany. Antonio też, dobra, nieważne. W willi Antoniego Montany była fontanna. Też były takie kręte schody i była między nimi taka fajna fontanna. Ja coś takiego samego, podobnego chcę tutaj wybudować. Mam nadzieję, że mi się uda. I ta fontanna będzie upamiętnieniem pomysłu Gosi na te kręte schody. Poza tym może jakieś tutaj liany walne, coś takiego. Nie wiem, pomyślimy. Tak, zobaczymy zaraz na spawnie, czy farma golemów działa, bo były niecałe chyba trzy staki ostatnio jak byłem. I opróżniałem wszystkie kwiatki, więc kwiatki będą wyznacznikiem tego, czy farma działa, czy nie. A gram już teraz na tym świecie od kąt wywalałem kwiatki, już no jakieś dwie godzinki będą. O, coś elytra mi nie załączyła. Wracamy i startujemy jeszcze raz. Łuk przygotowany, Punisher. Bum, bum, pyk, pyk i lecimy. Okej, zadziałało. I w górę. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, jak tak latać, to musimy, jak jeżeli lecimy, musimy się trafiać strzałami z łuku, na którym jest Punch dwa. Jedynie ten enchant jest potrzebny, ale ja mam jeszcze Infinity, yy, ponieważ żeby z jednej strzały mieć nieskończoność. Unbreaking i Mending, czyli żeby się szybko nie niszczył i żeby móc naprawiać expem. Dobra. O, działa! piętnaście kwiatków to ładnie. Dobra, myślę, że jak skończę już tę bazę i będę już przenosił te beacony, to już będę miał taką ilość żelaza, że starczy mi na każdy z tych, każdą z tych wież. Wieżyczek właściwie. Filarów nawet. Siup. Co pan sprzedaje? Lure dwa. Chodźmy. Ile ich tu jest? pięć. W każdym były po dwa. Się porozmnażały. O, dzień dobry, pan. Sharpness dwa. To do widzenia. A tutaj pan co sprzedaje? No, to są nawet dwa pany do sprzedawania fajnych rzeczy. E, gówno. End. Gówno.
Chociaż i tak mam już villagera, który mi sprzedaje mending, więc aż takie jest, nie jest mi to aż potrzebne. Wszystko inne mogę sobie sam wyenchantować. Myślałem, że to jest mały, a jednak nie. Okej, wybaczcie, telefon do mnie zadzwonił. Już tutaj patrzymy, co sprzedaje. Looting jeden, to nie? Yy, nie. Yy, o, dzień dobry. Będzie trzeba tu kiedyś przyjść i trochę pokupywać tych książek. Siup. Zobaczę, czy coś się zespawnowało nowego. Nie, szkoda. No ale okej, dobra. Skąd by tu wystartować? Jak zawsze stąd. Ups. Nie. No dobra, nieźle. Nie, nie tędyk. Tędyk. Okej, gdzie lecimy? My heart, it's a ghost town. Leć w górę, w górę, w górę. Nice. Dobra. Chodźmy tutaj, pokażę wam. Wiecie, co tutaj będzie? Kto wie, ten wie. Zaraz tu się coś wyłoni. Coś co jakiś czas temu zbudowaliśmy. Gdzieś tu. O, jest. He, farma głów. Eee! Leć, fuck. Muszę znowu lecieć w górę. Okej. No. I dolecę. Dolecę, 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 dolecę. Nice. No z tego co widzę, żadnych naładowanych creeperków nie ma, szkoda. Ale dobrze, i tak już będzie trzeba kończyć odcinek. Nie chcę, żeby on był za długi. Chcę jeszcze go zaraz wyrenderować szybko i wrzucić, tak więc dzięki za obejrzenie, do usłyszenia w kolejnym odcinku z serii Minecraft SnapCraft. Dzisiaj powinien pojawić się live, tak więc obowiązkowo bądźcie i do zobaczenia na nim. Na razie, trzymajcie się, siemanko i cześć.